Dzień dobry. Gdzie my jesteśmy? Tego miejsca jeszcze nie było. Jesteśmy w moim, nie chcę powiedzieć domu, bo to nie jest dom. Powiedzmy mieszkaniu. Przeprowadziłam się. Na razie częściowo, mała część, a się przeprowadziłam. Zrobię później apartment tour, bardziej room tour, bo mieszkam w akademiku. E, ogólnie zbieram się, bo będziemy iść na siłownię tutaj właśnie w budynku. Nie byłam tam jeszcze, więc zobaczymy, co tam można spotkać, zobaczyć, jakie są maszyny. Najwyżej po prostu pójdę tylko na bieżnię, jakby i tak. Dzisiaj miałam inny plan, bo miałam, żeby o siódmej trzydzieści wstać, bo od dziewiątej do czternastej trzydzieści mógł ktoś do mnie przyjść, naprawić mi kilka rzeczy. I o tej siódmej trzydzieści wstałam z łóżka, wyszłam, żeby wyłączyć budzik. Wyłączyłam kolejne i nastawiłam nowy na za dziesięć dziewiątą. A, aczkolwiek i tak wstałam trochę wcześniej niż ten drugi budzik i uznałam, że później pójdę na siłownię. Tak samo miałam robić geometrię wykreślną, ale pogubiłam trochę, bo mi nie było na ostatnich zajęciach i nie wiem w końcu, czy jedno zadanie na jedną kartkę, czy na jedną stronę, czy może trzy zadania na jedną kartkę, bo jest ich sześć, więc, więc nie wiem. Chyba jest ich sześć, bo właśnie z tym też się gubię. A także, także no, na razie to oddam. Jest w ogóle piątek, ja mam dzisiaj wolne, dopiero mam na piętnastą zajęcia historii sztuki, ale to mam zdalnie, więc sobie siedzę tutaj i nie zamierzam nigdzie wychodzić, bo jest tam mokro i zimno i niefajnie, także, <laughs> także tylko sobie obserwowałam po prostu ludzi, jak chodzą na przystanek. No i zjadłam sobie śniadanko, pomyłam naczynia i ogólnie to jeszcze będę mieć później mycie, bo pan mi poskładał garnki, więc muszę je umyć też później. I no, tak. Idziemy na siłownię, mówię. Um, plot twist, ale czy na pewno, jeśli ktoś śledził ostatnie filmy, to nie jest to aż taki plot twist chyba, nie wiem. W każdym bądź razie teoretycznie mieszkam w Krakowie. Zaczęłam mieszkać w Krakowie, tylko jeszcze szukam tu pracy. Wczoraj roznosiłam C V i tak dalej, także zobaczymy, bo w sumie dwóch miejsc powiedzmy mam taką nadzieję. Z jednego się do mnie odzywali, a ja chcą tylko na ten okres świąteczny, to mnie nie interesuje. No i na te, tylko że muszę tam do jednych coś donieść, a mianowicie RODO, a ja tu nie mam drukarki, znaczy jest na dole i muszę sobie to wydrukować, tylko nie wiem jak. Pójdę na siłownię, wrócę się ogarnąć i pójdę na recepcję się spytać, jak to działa, bo tak samo niby mam być w jakiejś grupie WhatsAppa, a ja nie jestem za bardzo w jakiejś grupie roz-, WhatsAppa, nie umiem tam się dostać. Będę tutaj już chyba trzeci dzień i trzeci dzień będę na recepcji. <laughs> Także, także no. Idziemy, idziemy, bo nie ma czasu do stracenia dzisiaj. Znaczy teoretycznie no po osiemnastej kończę i wtedy mogę sobie robić tą geometrię jeszcze. No a jeszcze obiad muszę gdzieś zrobić. Sobie makaron dzisiaj zrobię.
Update wydarzeń. Byłam na siłowni, wykąpałam się i byłam teraz na recepcji spytać o kilka rzeczy i sobie wydrukowałam też klauzulę RODO. Jutro ją przyniosę, po szkole pojadę, ale... A, wiem, co jeszcze chciałam. Ale to za chwilę. Chciałam robić tą geometrię wykreślić, ale nie, nie mam dalej pojęcia, jak to rozmieścić, bo nikt nie odpisuje, nikt nie jest aktywny, więc no, ale jakby mam jeszcze czas, tak? Mam jeszcze czas. Jutro są na dziewiątą zajęcia, czy dziewiątą trzydzieści, więc... Na co mogę narzekać, to woda tutejsza, strasznie mi wysuszy skórę. Tak, jestem taka zmęczona, szczerze mówiąc, jestem padnięta, bo ostatnio nie wysypiam się w ogóle. Nawet jak mam wolne, to wstaję wcześnie. Jak przyjechałam, to miałam korki i koleżanka do mnie pisze, czy chcę z nią iść później na A G H, na planszówki i poszłyśmy i wróciłam późno i się nie wyspałam. Pomimo tego, że miałam późno wczoraj zaczynałam. Wczoraj niby poszłam wcześniej spać, ale mm, no jestem zmęczona. Ale ogólnie jeszcze co do tego, czemu tu jestem. Jakby tego, że jestem na chwilę, tak. Ogólnie chodzi o to, że ja mam pracę u mnie w mieście i ja szukam pracy tutaj, w Krakowie. To nie jest takie łatwe, żeby móc się w pełni przeprowadzić. Ponieważ jakąś pracę muszę mieć, żeby sobie opłacać rzeczy. No a póki jej nie mam tutaj, to nie mogę zrezygnować z tamtej i mieszkać cały czas tutaj. Więc na razie będę tak jeździć. Natomiast jutro wyjeżdżam na drugi koniec Polski do rodziny, bo oni już tam są i jadę nad morze, odpocznę trochę. I później stamtąd mam pięć procent baterii. Wait, kurde, nie mam na czym postawić. Dobra. Później stamtąd wracam pociągiem też nocnym. Tutaj do Krakowa znowu idealnie na zajęcia. Będę mieć godzinę do zajęć, żeby dojechać. Pójdę tutaj się ogarnę i pójdę na kolejne. Bo... No i później znowu w piątek, w sobotę rano mam pracę dwanaście godzin, więc muszę być u mnie w mieście. Także sobie wrócę znowu i później w środę wieczorem chyba nie, bo też mam chyba dwunastkę. W czwartek rano znowu będę jechać tutaj. No i zobaczę, może jakimś cudem już wtedy będę mieć jakąś job interview. I ogólnie może wam zrobię room tour, tylko pochowam te garnki jeszcze, wtedy zrobię room tour. Jakby też na razie, tak jak mówię, jestem tu w bardzo małej części i nie ma tu za dużo rzeczy, ale pokażę to, co jest. Mam dziewięć procent baterii, nie naładowało się zbyt dużo. I ogólnie wcześniej już chciałam zacząć tego vloga, no ale nie mogłam, bo po pierwsze prowadziłam tu do Krakowa, bo chciałam zrobić taki całkiem moving, ale później byłam z półtorej godziny tutaj i leciałam na korki i mówię, później wróciłam kolejnego dnia. Wczoraj cały dzień byłam poza, jedynie byłam w Biedronce i na sekundę przyniosłam z niej zakupy, póki nie wyszłam na technologię, więc no. Ale pokażę Wam, jak to wygląda. Drzwi, tu mam buciki na razie tylko takie. Tu jest blat, kuchnia ogólnie.
I w sumie spoko jest, jakby jest duży, tu mi się moczy jeszcze, ale jest duży ten zlew. Płyta, tu mam pomidorki. No i ogólnie to jest szafka, więc jest spoko. Lodówka tu jest, mikrofala. Tu mam jedną szafę i tu mam drugą szafę. Także no, mam dwie szafy, bardzo fajnie. Jak się wchodzi, to tu są takie półki. Tablica kurkowa, no i biurko. Jest taka mata, także fajnie, fajnie jeździ to krzesło. <laughs> No i tu są wieszaki takie, to jest trochę słabe, że to jest tutaj, a nie przy drzwiach, ale no. Tu mam tubę, laptopa, jest kaloryfer. Tutaj jest duże, duże okno. No i tutaj mam wolne przestrzeń, co myślę, że kiedyś jak się wprowadzę, żeby sobie postawić mały stół i krzesło, żeby móc gdzie zjeść. Tutaj jest łóżko, tu mam krem do rąk, dwie szuflady są. I tu jest lustro, tutaj jestem ja. I tutaj mamy łazienkę, która jest też całkiem spoko moim zdaniem. Mam dywanik, jest lustro znowu i jest prysznic, także mówię, całkiem okej. Wszystko tutaj sobie ogarnę, to wtedy na pewno zrobię taki porządny room tour. No teraz na razie nie, bo nie ma czego. Teraz odpisał, widzę, także biorę się za tą geometrię wykreślną. Mam trzy godziny do zajęć, więc myślę, że tak akurat i może już w sumie zacznę robić obiad, wtedy zdążę. Zobaczymy, a jak nie, to się wezmę za podstawy projektowania, bo zostałam trochę tak pochwalona wczoraj. Jestem już jakby do przodu, więc to mnie cieszy, że ja już mogę w papierze coś próbować. E, także jutro jeszcze zobaczę, może skoczę po jakiś papier, żeby coś sobie próbować. Aczkolwiek muszę jeszcze porobić kilka szkiców, ale już takich ładnych od linijki. Także najwyżej to porobię, jak będę mieć jeszcze czas.
Roślinnych z wolutami.
Więc zrobiłam obiad. Zostało mi jeszcze na jutro. Także no, pozmywałam naczynia, się suszą i zrobiłam tą geometrię wykreślną. Tutaj się spakowałam właśnie na jutro, mam tą teczkę z tym. Wygląda to tak.
Czemu można było taką kopułę szerzej rozpiąć?
I tak.
To była konstrukcji z kamienia łamanego.
Ja może wyciszę, póki mówię. Teraz mam historię sztuki. Jak widzicie, jestem bardzo uważna, bo chyba, żeby zaliczyć ten przedmiot, wystarczy obecność. Mi się wydaje, bo pani nic nie mówiła o zaliczeniu, tylko że obecność jest dla niej ważna, więc... No, a jak nie, to liczę, że ktoś robi zdjęcia slajdów po prostu, bo pani i tak, może nie, że całkiem z nich czyta, ale tu mówi to, co jest na slajdzie, czasem coś doda tylko i mega mi się to nudzi. Ja w historii miałam super fajnego nauczyciela z historii i polubiłam historię, a to mi się tak nudzi, że to jest tragedia dosłownie. Pani sama ziewa, nie? Później zrobię sobie jeszcze śniadanie do szkoły, żeby już jutro rano z tym nie zaprzątać głowy i zrobić tylko sobie takie śniadanie Już na tamten moment. Teraz może z powrotem zacznę coś słuchać. O. Bo jest o Imperium Rzymskim i to jest w sumie ciekawe. Co jeszcze co do akademika, to już wiem po prostu, że bym chciała też zmienić krzesło, bo ono jest takie drewniane, nie, niewygodne jest, a trochę już na nim dzisiaj siedzę. Także ja myślę, że jak już to bym sobie dała do stołu, jeśli się kiedyś pojawi, a tutaj bym sobie wzięła jakieś z materiałem, bo no, nie fajnie. Też mogę się pochwalić okularami, bo kupiłam sobie właśnie do laptopa. Tak wyglądają. Zostałam przekonana przez pana sprzedawcę, że te są ok. I przyzwyczaiłam się już do nich, więc jest git, bo po prostu jak e, robię na laptopie, pro, nie programuję, tylko projektuję i w ogóle trochę spędzam godzin, to się przydają, także no. Jak będę sobie oglądać, to też sobie założę, dlatego tu są. Lekcji mam jeszcze troszeczkę ponad godzinę. To jest dosłownie tak mi ta lekcja się ciągnie, tak ona się dłuży. Nawet jak jej nie oglądam za bardzo, mm, że to jest hit, szczerze mówiąc. Nie wiem, co zrobić. Może sobie porobię na podstawie projektowania te rzeczy w sumie. Już będę mieć część z głowy, bo na bank mi dojdą zadania z jutra, z soboty. Więc no, może tak zrobię. Mam tutaj, mam szkicownik i w nim sobie porobię te rzeczy. Aha, już linijki dałam do plecaka. No spoko. Bo jutro mam no geometrię wykreślną i dałam wszystkie kierki i tak dalej. No i to sobie wyjmę i to porobię. A to no nie zajmie mi tak długo, nie? Szczerze nie wiem, co będę wieczorem robić. Zastanawiałam się, czy nie zejść na dół. Raczej po prostu sobie siądę z książką i poczytam. Bo jestem zmęczona. Czuję zmęczenie. To... Nie, no nie żegnam się jeszcze. Albo się żegnam. No, chyba tak. <laughs> W takim razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.